Siemaneczko, z tej strony osakosa. W dzisiejszym odcinku wystąpi razem ze mną Pingwin.
Siema.
W tym odcinku będzie polegać na tym, że używamy samej pompy. I zapraszam też do subskrypcji, łapki w górę, żeby was nic nie ominęło i używania kodu twórcy w sklepie Fortnite osakosa. Widzimy się w rozgrywce. Lecimy na skalistę, widzowie. Tylko pompy, może będzie spas legendarny, to sobie go od razu kupimy. Z pingwinem, ale to będzie tak ciężka rozgrywka, widzowie, że myślę, jak nam się uda wygrać, to będzie na końcu congratulation, ten ciemnoskóry, co tam jest, wiesz co, o co pingwin chodzi?
No wiem.
Congratulation. No, coś tam było. No, widzowie, za niedługo live'y będą o wiele dłuższe, od razu wam mówię, bo teraz będę ostatni tydzień chodził na praktyki.
Zauważyłem.
I mam cały miesiąc wolny, więc streamy będą teraz regularnie. Nie będę się w nic bawił takiego. No nie, to są teraz emki. No nie wierzę w to. Ja nie wierzę.
Ja mam pompę.
Pompa, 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 proszę pompa. Nie, MK. A krówkę mogę używać, bo krówka nawet obrażeń nie zadaje.
Tak. Krówka to jest ten.
Pistolet.
To mam taktika dla ciebie.
O, dzięki. Dobra, mamy shotguna.
Chłop.
Tak, zaraz, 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 chłopie. Do kogo chłopie podskakujesz? Co nie, widzowie? Chłopcie się chłopcie.
Nie ma, UFO mnie poręba.
Dlaczego jak ktoś ma takie coś... O ty
Wywalił drugi koniec.
O ty kurde mendo.
Gościa.
No wywalił mnie, ale chłopa powaliłem tam. Lecę tam. Pingwin, co ty robisz? O nie, co ty, mamy nielegalną liczbę HP 69. Hehe, teraz te dziewięciolatki. Teraz... O, 69, ha, ha, ha. Zwykła liczba jak coś. Co nie, pingwin?
Tak. Liczba jak liczba.
Pingwin się... Chłop chyba na dół chłop do ciebie zleciał. O, likwidujesz.
Ale jest tu.
A, launchpada użył. Launchpada użył, menda.
Oh shit, not good.
O nie! Chłopcze mi bo! Ale widzicie, widzowie, jakim ja jestem gównem w tą grę? Gówno jakich małych. Weź mojego taktika od razu. Chłopa możesz taktika albo z wolnej. Wolną i od razu na taktikala przechodzić. Oh. Od razu was mówię. Ło!
Jest.
Dawaj tą narciarę, co rozwaliłeś.
Nie no.
No teraz, o, jeszcze jedna sytuacja, teraz już nie będzie zapisów z live'ów.
Co parkurowy się.
Kogo nie było na live'ie, ten nie wie. Że teraz zapisów z live'ów nie będzie. Teraz będą tylko odcinki na moim kanale, ale live'y normalnie będą. Właśnie, no.
Co to ma być?
No.
Dobra, konkurowa. No.
Dlaczego ta postać ma taką... Widzisz tą miniaturkę tej postaci, co ty? Widzowie? Widzicie to? Ta postać, ta Crystal ma twarz jak chłop. Taka gruba. No widzisz to?
O kurde, niebieska pompa. Ciekawe.
Idź mi z resp. Co to ma być?
Już idę.
A sobie zobacz, pingwin sam.
No wiem.
Co oni tej postaci zrobili? Biedna postać. Grube policzki ma. Pewnie dużo hamburgerów wpierdalała, jak była mała.
Ty wiesz, <laughs> kogo mi przypomina?
Tu mi zresp mnie. Mojej...
Wiesz, kogo mi przypomina?
Kogo?
Wiesz kogo?
A, Wolverina.
<laughs> Nie. Wolverine to jest...
O, nie wiem.
Wiesz.
Kurde, ja pistolet mam. <laughs> O, dzięki. No właśnie, chciałem jeszcze podziękować Oniu w tym odcinku, że mi kupił tego cały zestaw tego skina. To mój najlepszy moderator i no mogę powiedzieć najlepszy przyjaciel z spotkanych. Potem jest Pingwin. A Kacpra nie liczę, bo to mój braciszek, jak to się mówi. No. Więc Onio, jeszcze raz dziękuję, serduszko dla ciebie.
No, już mam.
Chłopa tu mam. Gdzieś tu biegał.
Fajnie.
Współpraca, jak to się mówi.
Współpraca.
Współpraca, dokładnie. Szkoda, że miał szare bronie, ale...
Współpraca.
Współpraca.
Współpraca, współpraca.
Współpraca, współpraca. <gasps> Nie to.
Co, ma spaza? Nie.
Ja wygrałem.
Skąd?
Ze skrzynki!
Skąd?
Sobie zobaczyć na odcinku, jak mi leciał. Jak będziesz montował. Będzie oh my god!
Ale nie te opcje.
Ja nie wierzę w to. <laughs> Wygrałem w totolotka, widzowie.
Ja dam efekt mega.
Wiecie, raz na milion się trafia, co nie? Chodź do strefy.
I... O kurde.
O, kiedy pingwin się cieszył z niebieskiej pompy, a ja to taki...
Ja nie za.
No siema, legendarna. <laughs> Spadziś.
Biorę taksa.
Bierzesz fake taxi? Jedź, jedź, jedź. Jeszcze takie... Jeszcze za tą taksówką byś tak prowadził, takie fake. <laughs> Co nie? Kto by wiedział, ten by wiedział.
Ej, da się tak zrobić. Da się tak zrobić.
Wiem, że się to zrobi. Uważaj, kanister. No nie, jak ja teraz się zbłaźnię z tym spazem legendarnym, to mnie widzowie będą wyśmiewać. Jaki ja błaznem jestem.
Jeszcze jak go nie wezmę, to już będzie po gierce.
O, apteczka. Pójdziesz po nią? Patrzcie. Hardkorowy koksu z pingwina.
Mam trzy apteczki teraz.
Ojojoj. No.
Przypomniał mi się taki film na YouTube, jak jesteś koksem, to zrób tak.
<laughs> Jak jesteś koksem, to zrób tak. O, może... O, dawaj, dawaj pod tego busika. O.
No jednak nie będzie mojej perspektywy.
No nie będzie twojej perspektywy, bo nie...
Zauważyłem, że zamiast... Nie będzie.
Nie chcę ci nic mówić.
Co? A dobra. No wiem, to nie jest że dziewięć.
O ty kurde gnojku.
No dobra, heada.
Leży.
Współpraca. Spami. Kurde, nie no, plecy. Kolego, przyjacielu, kompanie. To jest przegięcie.
Bez przegięcia pały.
Przeginasz, gościu. Z snajpą.
Uważaj tam.
Chłop tam dwóch cię dojeżdża, czy jeden?
Pieprzą krową. Dobra.
Dobra, mam to, dobra. Tam dwóch cię chyba dojeżdża, co nie?
O nie, co? Dostaję laser życia.
Co ty? No nie mogę tej broni.
No proszę, nie idź tam, nie idź tam.
Ktoś już snajperki wziął, ja nie wierzę.
O kurde, spaza.
Legendarnego?
O, co heta? Leży. No spaza.
Czy ty ze shotguna go załatwiłeś?
Załatwiłem jednego, drugi tam siedzi.
Kaj siedzi?
Na górze. Ja to już nie wiem. O właśnie, tak nie bijesz. Już idę. No, na plecach.
Masz go? Ale asysta!
O, ale headshot.
Miał apteczkę czy nie?
Nie no.
Kurde.
Masz aptekę.
Dzięki.
Plotki. Wiesz krówkę.
Mamy trochę do strefy, ale mamy krówki.
Tak. W ogóle krowy to jest najlepszy i najśmieszniejszy item w tej grze.
No, trzeba szybko, trzeba szybko.
Dawaj. Mam autko takie, co jeździ po trawie. A nie w tą stronę.
Nie wiem, dawaj, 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 jedź, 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 jedź.
Drifta na wodę. Prosto? O kurde, masz kolegę.
No myślę, że ty leżysz.
To jest jego? Jak to jest jego?
A ja...
Nie uleczy się. A.
O nie. O nie. Jak ja grać nie potrafię w tą grę.
O, masz
Chłop weźmie legendarnego spada i po nas, jeśli ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to.
A bo ja maców nie miałem, to wszystko tego wina.
Dawaj goś. Let's go.
Ty jednego załatwiłeś, czy nie?
Zostajesz? Tak, załatwiłem. Stopanie się złożę. Co tu się leczy?
Na dół, widzę go. Oj, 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 chłopie.
<laughs> Co to miało być?
Chłopie, jesteś teraz w czarnej dupie.
Co zrobił?
Chłopie w czarnej dupie. <laughs> Ja nie wierzę.
8.
Ja w to nie wierzę.
Chłop jest tak robiony.
Nie, ty byś mnie mógł jeszcze gdzieś zrespić? Nie. Jedynie byś mógł mnie tu zrespić i byś musiał szybko tu przyjechać, wiesz? Jakbyś to załatwił. O, mają legendarnego. Bierz to. Wyleć się płotką dużą.
Jak było blisko.
Podniesiesz? Nie, raczej już mnie nie podniesiesz, bo już strefa idzie. Już mnie nie podniesie. Kurde, tak zwaliłem z tym pazem, ale jakbyś chłop dobrze grał, jak na mnie, lepszy był. No, za.
Nie wiem, on uciekał bardzo.
A, chłop we mnie trafił. Ja zmisowałem dwie pompy, więc...
W sumie.
Teraz możemy sobie tylko pingwinka pooglądać, jak gra.
Tutaj.
Jak to się mówi?
Inicjatywa.
No, jakoś tak. Sobie żywiec trój napije się żywca.
Dobra.
Nie mamy tak tych materiałów.
Dobra, leci.
Idź rozwal drzewko na prawo.
Ja mam dwa staki. Chłop na prawo, czy co?
No, chłopy masz na prawo. Rozwal kamień.
Ta, jest tu, są tutaj, jak się biją na magnetycznie.
Rozwal... Ta. Masz tak. 5 drużyn.
A.
Bo szóstą jesteś ty. Czyli 5 razy 2. Mamy... O kurde.
Tu jest czterech chłopów.
Ta. Masz tak. 3 drużyny po 2 osoby.
Nie wiem, czy dobrze robię, że tu wchodzę.
Uj, uj, uj. Co porobił? Legendarny spas daje chyba ci szczęście. Tactical legendarny jeszcze.
Let's go. Nie, to jest... A kurde, jest legendarny, kurde.
No mówiłem legendarny, to ślepy? Jesteś Karlek.
Legendarny skarb. Nie, tyle tutaj jest fajnych rzeczy.
A to nie był spas drugi legendarny? Tam jeszcze?
Nie, to nie jest pas.
Rozwal tylko podłogę. Jest spas legendarny! Drugi.
Gdzie?
No jest! Koło Skara leży.
<laughs> No, nie, to ja to ślepy jest.
<laughs> No mówiłem! Widzisz, mam dobry wzrok jednak.
Jak ktoś mówi, że nie?
O, masz tak, dwie drużyny po dwie... Nie, masz jedną drużynę, dwie osoby i reszta to... Czekaj. Jedna drużyna po dwie osoby i... Nie, nadal mi coś nie pasuje.
Ja się boję, że ja zaraz... O, dobra, tutaj jakaś krówka jedzie. Ja się boję, że zaraz zostanę tego.
Ej, czekaj. Teraz... Są cztery drużyny, co nie? Razem z tobą cztery, co nie? To ty jesteś piąta.
Tak.
Tak, ty jesteś piątą, potem jest chłop, który jest drugie miejsce. To... Są trzy osoby po jednej osobie i jedna duo.
No to mam to duo.
Uciekaj lepiej.
Uciekam, uciekam.
Zabuduj się może.
Co?
Ej, czy to podchodzi tak pod możliwość?
Co masz na myśli?
Czy można używać tego? Bo miał być tylko shotguny.
No tak, ale...
Przymknę na to oko, ale następnym razem jak będzie coś takiego, to nie można.
To każdy jest sam.
No.
Każdy jest solo, to zajebiście. A gościu mnie podjeżdża.
O, pingwin orgazmu dostaje, co?
No co?
<laughs>
Ale goście mnie podjeżdża.
O, chłopu musi budować ładnie. No też tak potrafiłbym. Tylko w snach.
Kurde, D mi nie działa w klawiaturze.
<laughs> Co?
Czasami mi się nie klika D.
O nie.
Bo jak czasami chcę pójść sobie w prawo, to nie mogę.
Serio?
No. Nie, no wiedziałem.
Plecy.
Się musiało stać.
No. Pingwin nie jest nauczony. Ile to ci leci? Po 15?
Tak, po 15.
Ile się tego masz? 7?
1.
No. Mówię ciągle 10 po...
To nie jest 10, już tylko 5.
Mi pokażę 10. Zbagowane. Mogliby to naprawić. Co nie, widzowie?
Zbagowane jak wszystko w Fortnite.
Tak.
Gość no, tu buduje.
Patrzcie, taka mała strefa, a jeszcze 4 osoby żyją. 3. Nie licząc pingwina. 3.
A tu się biją, a. No i gość ma taktyka. Tam gościu kampi.
Też mogę wziąć tego taktikala jednego. Za tą krówkę, bo krówka ci się by się nie sprzedała już.
W sumie.
Albo dodatkowe HP, jak chłop.
To mi się właśnie przyda, jak ktoś mi... O, pa, tam sobie idzie.
Dobra, na dół, na dół, na dół, na dół leci.
Tylko żeby zamortyzować upadek.
Musi szybko na dół teraz.
Właśnie.
A, bo ty krów...
Robić Skybase'a?
<laughs>
No w sumie mam krówkę, więc... A, bo to jest Motown Skybase.
Jak ci rozwalam, to ty dostajesz obrażenia, czy nie?
Od krówki nie. Chyba że mi zniszczą krówkę.
A, zanim to zrobią, to krówka się
To może jednak zajdę.
A, krówki ci w powietrzu przecież nie zdejmą. O! Jest. Oglądacie! Widzowie razem ze mną. 1v1.
To...
Trzeci obserwuje, czyli pingwin.
Nie, to jest... <laughs>
To jest tak, dwóch snajperów i jeden shotgunowiec.
To jest normalnie World Cup.
Jak ktoś... World Cup, no.
To jest World Cup.
Pamiętaj, materiały są ważne. <laughs> Te!
To skąd to na przykład mają impulsów?
Pingwin nad nimi! Jak to było? Chodź, przywalę ci deską.
Tak, ja sobie oglądam.
Raz żółtą, a raz niebieską.
A ja zaraz robię magika. Spalę go się na głowę.
O, chłop leci do góry. O, o, o.
O, patrz jaki fight. Co to będzie, co to będzie?
Oj, oj, chłop z taktikala leci.
Dobra, i wbitka się na trzeciego, kropka exa.
Dokładnie.
Dobra, nie wbiłem się do nie tego chłopa. Chciałem.
Ale dostał 20.
To jest ten na wygranej pozycji.
Ja bym jeszcze raz strzelił. O, chłop dostał obrażenia ze strefy. I to dużo. Z tej strefy dostał.
A chłop się ogarnia, chłop się umie budować. Fortnite'a.
Ale w strefie był długo.
Kolapsuje. A ja nie wiem czemu użyłem krowy. To okej.
Oho.
Co, myślałeś, że... Chłopcze, chłopcze, jak ty nie wiesz, z kim ty grasz.
Oj, no, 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 to teraz masz wyzwanie.
Nie wiem, teraz mnie wkurzył tym kolapsem.
Dokładnie. +1. Wygrałeś!
<laughs>
Chłop w strefie coś sam się zginął.
Ja pierdzie.
To, widzicie, czaty. Nie wiem, jak my to robimy, że w każdym odcinku wygrywamy. Taki przypadek.
Jest.
A to chyba za to, że ile prób podchodzę do nagrywania tego, że się nie dziwcie.
Ogólnie to jest pierwsza gierka.
Widzowie, dziękuję, że byliście w dzisiejszym odcinku ze mną. Może się pożegnać, pingwin.
No się widzowie.
No. I pamiętajcie, subik, łapka w górę i możecie też wpisać kodzik twórcy w sklepie Fortnite osakosa. Będzie mi bardzo miło. Serduszka dla każdego. Pa, pa!
Kupujcie wspieranie na kanale.